Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom i laureatom za udział w tym konkursie, za pielęgnowanie pamięci o naszym pięknym, wspaniałym malarzu, takim nietypowym bardzo, jakim był Erwin Sówka. O jego malarstwie czasami mówi się, że jest to malarstwo naiwne, tak się czasami kategoryzuje. Może i naiwne, ale na pewno nie jest banalne. Nie jest banalne, jest piękne, jest pełne wrażliwości i bardzo, bardzo ciekawe. Ja bardzo lubię oglądać jego dzieła, jego obrazy. Dziękuję wszystkim Państwu, raz jeszcze nie tylko laureatom, ale także wszystkim uczestnikom konkursu, którzy nadesłali swoje prace, dzieci i młodzieży, ponieważ widać, że przebija z tych prac ogromna, nieokiełznana wrażliwość i odwaga, a także chęć eksploracji nowych zupełnie obszarów artystycznych, tak mogę powiedzieć. Obszarów artystycznych, które wszystkie mają swój pewien wspólny mianownik. Mianownik związany z naszą małą ojczyzną. Żeby zrozumieć małe ojczyzny, trzeba do nich przylgnąć, trzeba poznać ich historię, ich tradycję, kulturę, ludzi. I z tych wielu prac, które miałem przyjemność oglądać, właśnie te wszystkie wartości tak dobitnie tam się ukazują. Bardzo serdecznie gratuluję laureatom, tym, których prace zostaną dzisiaj tutaj nagrodzone. I życzę także tego, żeby właśnie poprzez pielęgnowanie takiej kultury, kultury bardzo bliskiej naszemu życiu codziennemu, a jednocześnie w piękny sposób wyrażonej, udawało się wszystkim Państwu coraz głębiej poznawać nasze małe ojczyzny, ale także być dumnymi z naszej wielkiej ojczyzny, z Rzeczypospolitej. I to, w jaki sposób jedno z drugim się przeplata w twórczości naszego znakomitego artysty Erwina Sówki i w waszej twórczości, młodzi artyści, jest czymś naprawdę pięknym i ja jestem z tego dumny, jestem bardzo szczęśliwy, że Erwin Sówka ma wielu naśladowców, ale naśladowców, którzy wyraźnie w swojej twórczości starają się odszukać również własne trendy, własne spostrzeżenia, własne kierunki twórczości artystycznej. Jestem przekonany, że w przyszłości Śląsk będzie miał kolejnych wspaniałych, wybitnych artystów również tutaj z tego grona Z grona artystów, młodych artystów, laureatów tego konkursu, którzy zdecydowali się wziąć udział w tym konkursie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, także pani kurator i dyrekcji szkół, nauczycielom, którzy inspirowali naszych młodych artystów.